Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnym odcinku z Powiatowego Urzędu Pracy. Dzisiaj naszym gościem jest Pani Edyta Daniel, specjalista do spraw rozwoju zawodowego. Witamy.
Dzień dobry, witam Państwa.
A rozmawiać będziemy na temat zakładania własnej działalności gospodarczej, a także dofinansowania na tę działalność. Pani Edyto, proszę nam wyjaśnić i naszym widzom, czym tak naprawdę są te dofinansowania.
Tutejszy urząd, działając w oparciu o ustawę o promocji zatrudnienia i instytucjach rynku pracy, oferuje swoim klientom różne formy wsparcia mające na celu zwiększenie ich aktywności zawodowej. Jedną z nich są właśnie dofinansowania na podjęcie działalności gospodarczej. Są one szansą dla tych osób, które chcą samodzielnie stworzyć własny biznes. O jednorazowe środki na podjęcie działalności gospodarczej może ubiegać się osoba, która posiada status osoby bezrobotnej oraz osoba, która dotychczas nie otrzymała żadnej pomocy publicznej na podjęcie takiej działalności gospodarczej, a również osoba, która w okresie dwunastu miesięcy poprzedzających dzień złożenia wniosku nie posiadała wpisu do ewidencji działalności gospodarczej, nie odmówiła bez uzasadnionej przyczyny przyjęcia propozycji pracy lub innej formy wsparcia określonej w ustawie, a także osoba, która nie przerwała z własnej winy, a po, podjęciu, a po skierowaniu podjęła szkolenia, staże lub inną formę pomocy. Zaznaczyć należy również, że osoba, wnioskodawca, który będzie składał do nas wniosek, powinien dysponować lokalem w celu prowadzenia działalności gospodarczej, a również to, że w pierwszej kolejności przyznawane są środki wnioskodawcom, którzy posiadają kwalifikacje, doświadczenia, uprawnienia w zakresie prowadzonej działalności gospodarczej.
Proszę powiedzieć, o jak duże pieniądze, jak dużą kwotę można się ubiegać.
Maksymalna kwota dofinansowania na rok dwa tysiące trzynasty to osiemnaście tysięcy złotych. Ponadto w ramach programu specjalnego Pracujący Rodzice, to jest taki program skierowany dla matek i ojców, którzy mają na utrzymaniu co najmniej jedno dziecko do szóstego roku życia. Ta kwota jest tutaj wyższa i wynosi dwadzieścia tysięcy złotych.
Proszę powiedzieć, czy w jakiś sposób wspieracie tutaj Państwo te osoby, które ubiegają się o środki, czy pomagacie w wypełnianiu wniosku na przykład?
Oczywiście, aby przede wszystkim ubiegać się o takie dofinansowanie na podjęcie działalności gospodarczej, trzeba złożyć wniosek i druk takiego wniosku dostępny jest na naszej stronie internetowej oraz w siedzibie urzędu. W tym miejscu należałoby zaznaczyć, że w siedzibie tutejszego urzędu raz w tygodniu organizowane są grupowe spotkania informacyjno-konsultacyjne dla wszystkich osób, które są zainteresowane utworzeniem działalności gospodarczej i skorzystaniem ze środków z Urzędu Pracy. Biorąc udział w takim spotkaniu, każda osoba zdobędzie kompleksową wiedzę na temat zasad przyznawania takich środków. Samodzielnie po takim spotkaniu będzie potrafiła wypełnić wniosek, dowie się również, jakie załączniki do takiego wniosku należy dołączyć. Ponadto urząd tutaj wychodzi naprzeciw oczekiwaniom osób, osób bezrobotnych i zaprasza w każdy ostatni poniedziałek miesiąca przedstawicieli ZUS-u i Urzędu Skarbowego.
Mhm. A proszę powiedzieć, na jakiego typu działalność możemy otrzymać te środki?
Jeżeli chodzi o jaki typ, to tutaj w grę wchodzi ustawa o swobodzie działalności gospodarczej i mamy tutaj działalność usługową, handlową oraz produkcyjną. Niemniej jednak najczęściej pojawiają się to działalności usługowe, głównie w branży ogólnobudowlanej. Ostatnio bardzo często wśród usług prawniczych tak, taka forma cieszy się dużym, dużym zainteresowaniem. Nie, niejednokrotnie pojawiają się bardzo innowacyjne, ciekawe pomysły, tak jak na przykład wydruki trzy D, jak badanie żywej krwi, usługi paintballa elektronicznego oraz szereg innych równie ciekawych działalności. Jeżeli chodzi o handel, to tutaj głównie handel odzieżą, biżuterią, a także obuwiem.
Proszę powiedzieć, czy łatwiej dostać dofinansowanie na te działalności, które są mniej spotykane, czy to nie zależy od tego?
Znaczy nie, oczywiście to nie zależy. Tak naprawdę, jeżeli ktoś posiada wiedzę, ma doświadczenie w zakresie takim, jaką działalność będzie chciał tutaj otworzyć, to nie ma żadnych przeszkód, aby złożył tutaj w siedzibie tutejszego urzędu wniosek.
Proszę jeszcze powiedzieć, aby nasi, nasi widzowie również wiedzieli, gdzie mają składać wniosek, gdzie dowiadywać się, w jaki sposób właśnie pobrać również wnioski.
Jeżeli chodzi o sam druk wniosku, to można pobrać na naszej stronie internetowej w w w kropka u p kropka tarnów kropka p l, a również w siedzibie tutejszego urzędu mamy zorganizowane stanowisko numer sześć na sali ogólnej, sali numer jeden, gdzie koleżanka zapisuje i przyjmuje wnioski.
Bardzo dziękujemy za tę rozmowę, a my Państwa w takim razie zachęcamy, jeśli jesteście osobami bezrobotnymi i macie pomysł na własną działalność, zachęcamy albo do y, strony internetowej odsyłamy, albo odsyłamy do stanowiska numer sześć y, w Powiatowym Urzędzie Pracy w Tarnowie.
Dziękuję również.
A teraz przedstawimy Państwu kolejne oferty pracy z Urzędu Pracy w Tarnowie i dzisiaj zajmiemy się ze specjalistą dwoma branżami. Będzie to branża gastronomiczna, ale wcześniej powiemy również o przedstawicielach handlowych. Proszę nam powiedzieć, jakiego typu oferty znajdziemy, jeśli chodzi o przedstawicieli handlowych.
Do naszego urzędu wpłynęło dużo ofert na stanowisko przedstawiciela handlowego i przede wszystkim pracodawcy poszukują przedstawicieli w branży budowlanej, branży y, spożywczej, spożywczo-napojowej, branży oświatowej i branży mechanicznej. We wszystkich tych ofertach wymagane jest posiadanie przez kandydata prawa jazdy kategorii B. No i wiadomo, kandydat musi mieć takie cechy jak y, łatwość nawiązywania kontaktów, komunikatywność. No to jest na tym stanowisku niezbędne.
To jest podstawa.
Tak.
A proszę w takim razie powiedzieć o tej branży gastronomicznej, jakiego typu tutaj należy mieć wykształcenie albo też umiejętności.
W każdej ofercie są troszeczkę inne wymagania, więc ja może tak wspomnę na początku. Mamy ofertę na stanowisko cukiernika do wyrobu drożdżówek. Tutaj pracodawca oczekuje minimum rocznego doświadczenia konkretnie na tym stanowisku.
i wykształcenia zasadniczego zawodowego. Miejsce pracy w przypadku tej oferty to są Wietrzychowice. Oferta pracy dla kucharza jest to oferta w ramach refundacji kosztów doposażenia stanowiska pracy. Miejsce pracy jest w Piotrkowicach i pracodawca wymaga również doświadczenia na stanowisku. Ale oprócz tej oferty mamy też ofertę pracy, gdzie miejscem pracy jest Tarnów.
Mhm.
Chciałam również przedstawić ofertę pracy dla piekarzy z miejscem wykonywania zawodu w Żabnie i w Wierzchosławicach. Oferta pracy Picer adresowana jest do osób z okolic Wierzchosławic. Tutaj pracodawca poszukuje kandydatów z doświadczeniem lub osób, które wyrażają chęć do przyuczenia. Do Powiatowego Urzędu Pracy w Tarnowie wpłynęły również oferty dla pomocy kuchennej. Miejsce pracy w przypadku tych ofert jest w Polesiu Dębowym lub w ramach doposażenia stanowiska pracy oferta adresowana dla osób powyżej czterdziestego piątego roku życia i tutaj miejscem pracy jest Radłów. I ostatnia oferta, którą chciałam Państwu przybliżyć, to jest oferta na pomocnika piekarza. Tutaj jest wymagane wykształcenie zasadnicze zawodowe kierunkowe, doświadczenie na stanowisku oraz książeczka sanepidowska.
Bardzo dziękujemy za przedstawienie tych ofert.
Dziękuję bardzo.
A my Państwa zapraszamy i odsyłamy również na strony internetowe Powiatowego Urzędu Pracy w Tarnowie. Dziękuję, do zobaczenia za tydzień.
Dziękuję bardzo.